Witajcie, ja jestem Mat_yus, witajcie w przedostatnim, nie wiem, na pewno już końcówka serii ze Skyrim, w sensie z linii fabularnej.
To magia? Ostrożnie, proszę.
I teraz musimy znaleźć sposób, żeby przywołać smoka, który nam pomoże dostać się do terenu, gdzie nie może przejść człowiek. Czyżby to był Sovngarde? Nie mam pojęcia. Ale muszę znaleźć... Um... Tak, Esberna. Zgubić się można, jak tak chodzę za nimi.
Kiedyś o tym śniłem. Obawiam się, że mamy problem. Bardzo poważny. Odkryłem, kim naprawdę jest przywódca Siwobrodych.
Moja stara.
Wszystko dobrze, ale czy wiesz, że w starożytnych czasach był prawą ręką Alduina, odpowiedzialnym za niewypowiedziane okropności?
Czas przeszły.
To prawda, że przestępstwa te popełnił dawno temu, lecz sprawiedliwość nie liczy lat. Ostrza polowały na niego od wieków, ale chronili go siwobrodzi, a potem sami cesarze. Sprawiedliwość wymaga, by zginął za swoje występki. Dopóki żyje, obawiam się, że moja przysięga ostrzy nie pozwala mi zaoferować ci pomocy.
Czyli mam go zabić.
Ciekawy problem. Hmm, tak. Trochę ślęczałem nad zapiskami tutaj, w niebiańskiej przystani. Niezgłębiony skarbiec zaginionej wiedzy. Co ważniejsze, ostrza zapisywały imiona wielu smoków, które zabiły. Porównując je z mapą miejsc smoczych pochówków od Delfin, byłem w stanie zidentyfikować smoki, które wskrzesił Alduin. A nie rozumiesz? Imiona smoków zawsze są trzema słowami mocy, krzykami. Jeśli wezwiesz smoka przy pomocy głosu, usłyszy cię on, gdziekolwiek jest. Nie musi tego robić, ale smoki są dumne z natury i nienawidzą odrzucać wyzwań.
Tyle by wystarczyło?
Twój głos w szczególności powinien zainteresować tego smoka po twoim zwycięstwie nad Alduinem. Sądzę, że najprawdopodobniej nie będzie potrafił oprzeć się twojemu wezwaniu. A w rzeczy samej nie jestem mistrzem głosu jak siwobrodzi, ale wszystko zostało zapisane na tym zwoju. Od Ach Wing, skrzydlaty, śnieżny łowca, napisano. Potem pojawił się błysk światła na horyzoncie w chmurach, znaczących granicę pomiędzy światami. To mogła być błyskawica, lecz nie było grzmotu.
Czyli już wiemy wszystko. Hm. Czy ja tylko tak lazłem, żeby się dowiedzieć, jak się smok nazywa? Jak ja to miałem napisane <laughs> wcześniej. Tylko niestety bohater tego nie wiedział, tylko ja to wiedziałem.
Źle się czujesz?
W czym ci mogę pomóc?
A co sądzisz o najemnikach? To profesja w twoim stylu.
Ale niegdyś byłeś człowiekiem! Tak! Jako człowiek rzekłeś! Pokażę wam moc Talosa, korony burz, zrodzonego na północy.
Biała Grań znów należy do jej prawowitych spadkobierców. Moi ludzie czekają w gotowości, jak obiecałem. Wielkie łańcuchy naoliwione. Czekamy na twój znak.
Moi ludzie wiedzą, co robić, a ty zrób swoje. Los mego miasta spoczywa w twoich rękach.
Nie mogą pojąć elfni władcy. Dzielić z nami niebiosa, z ludźmi! Ha! Ledwie tolerują naszą obecność na ziemi.
Mam nadzieję, że cesarstwo wyśle posiłki, by przepędzić tych barbarzyńców z Białej Bragi.
Cesarskim wydaje się, że potrzebujemy ich praw.
Wczoraj nad miastem przeleciał smok. Zmierzał na północny wschód, pewnie w stronę ściętego szczytu.
No to teraz szukam krzyku. I właśnie teraz mi będzie Lydia towarzyszyć.
Czekamy tylko na ciebie.
Ja skończę fabułę, to być może znowu do Ani wrócę, ale zobaczymy, może też znajdę jakąś inną laskę.
Masz plan zwabienia smoka tutaj, prawda?
Od Awin!
Dobra, nie będę pieprzył, od razu go wzywam. I teraz się ten smokogrzmot przyda. Wow. Jak poleciał.
A gnaty
Spokojnie, spokojnie mówię. Kryć się, dopóki nie widać.
Nie strzelać, póki się nie zbliży.
Dovahkiin, oto jest.
Jar nie żyje!
Skrócę cię o głowę!
Jak Jarl nie żyje, żyje.
Smocze dziecię, czyń swoją powinność!
Nie próbuj się przede mną chować.
Może nie chcemy go zabić, ale on na pewno chce zabić nas!
Czekaj, znajdzie się w środku.
Dość! Poddaję się! Poddaję!
Nie. Zubonar. Wiele wysiłku kosztowało cię zadanie mi takiego upokorzenia. Hinsiv Alduin, hmm? Zapewne chcesz wiedzieć, gdzie kryje się Alduin. Ring Waza, dobrze powiedziane. Alduin Bowal. Przybyłem na wezwanie, ponieważ chcę osobiście sprawdzić twe tuum. Wielu z nas zaczęło kwestionować przywództwo Alduina i to, czy jego tuum jest rzeczywiście najsilniejsze. Za jego plecami oczywiście, Muni Maje, nikt nie jest jeszcze gotów otwarcie mu się sprzeciwić. Unslat Krosis, przyjmij moje głębokie przeprosiny. Odchodzę od tematu. Udał się do Sovngardu, by odzyskać siły, pożerając Silesejor, duszę śmiertelników. Zazdrośnie strzeżę tego przywileju.
Jego wrota do Sovngardu znajdują się w Skuldafn, jednej ze starożytnych świątyń we wschodnich górach. Mindoran Pach ok Midowe Lavarantil. Nie muszę cię zapewne ostrzegać, że cała jego potęga zbiera się właśnie tam. Zuulost Ofan Hinlan. Skoro odpowiedziałem na twoje pytanie, czy mogę odlecieć wolno?
A jak ja mam tam pójść?
Am? Służyć ci? Nie, ni tit. Gdy i jeśli pokonasz Alduina, przemyślę to. Hmm, Krosis. Jest pewien szczegół dotyczący Skuldafn, o którym nie wspomniałem. Tylko to, że choć posiadasz tłum godny dofów, to bez naszych skrzydeł twa stopa nigdy nie postanie w Skuldafn. Oczywiście mógłbym tam z tobą polecieć, ale nie jeśli jestem w ten sposób więziony.
To muszę go uwolnić.
Onikan Korab Gan Mirad. Mądrze jest dostrzec, że nie ma się innego wyboru. Możesz mi ufać, Zuni Tarudis. Alduin dowiódł, że nie zasługuje na władzę. Będę teraz kroczył własną ścieżką. Uwolnij mnie, a zabiorę cię do Skuldafn.
Będzie o czym opowiadać wnukom. Na pewno? Na pewno chcesz wypuścić tego smoka po tym, jak z takim trudem go schwytaliśmy?
Tak.
Twój pogrzeb, twoja sprawa. Ktoś inny musi ci pomóc sprowadzić go z powrotem. Przygotować się do otwarcia pułapki.
Tylko i wyłącznie w służbie nauki.
To chyba naprawdę zły pomysł.
Kontynuujcie, żołnierzu. To część planu smoczego dziecięcia.
Na wszystkich bogów.
A znów, Zinidain Ruf. Chcesz zobaczyć świat takim, jakim widzą go dowowie? Chcesz zobaczyć świat takim, jakim widzą go dowowie?
Sarauf, zgodnie z obietnicą czekam na twój rozkaz. Czy chcesz już zobaczyć świat z perspektywy dowów?
Nie mam wyjścia, no lecimy.
Zokbrit uf! Ostrzegam, że gdy zasmakujesz lotów wśród chmur Kajzal, jeszcze bardziej pozazdrościsz dowom. Amatyw, Mubo Kotin, Stin Selok.
I poleciałem.
Dalej cię już nie zabiorę. Cliff of Akrin. Będę wyczekiwał twego powrotu albo powrotu Alduina.
Pocieszające.
Coś czuję, że to będzie ciężka walka, jak taki początek jest. Skoro był jeden smok, pewnie spotkam jeszcze parę. O, znowu ta muzyka, to znowu smok będzie. No i wiedziałem.
Czor? Czor?
Powoli trzeba kończyć odcinek. Chciałem jeszcze raz dłużej, ale no. Nie mam czasu, tak odcinek dwadzieścia minut to jest akurat taki mój limit w Skyrimie. I ciekawi mnie, czy będzie kolejny odcinek ostatni, czy jednak jeszcze coś zostanie.
No i to tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w ostatnim lub przedostatnim odcinku ze Skyrima. Na razie.